Cześć, witajcie. Jest niedziela rano. Obrządziłem właśnie zwierzęta. Przyszedłem nakopać ziemniaków na obiad niedzielny. Pada deszcz. Od nocy chyba, bo już kałuże są spore. Tak mi się wydaje. Chciałem się odnieść, bo tam nie chciałem na ten temat nic mówić, bo nie popieram e, całej tej akcji e, robionej przez youtuberów e, związanej z piątką pięć, dlatego że ja jestem za. O dziwo. A już wam mówię dlaczego. A nuż dlatego, że ja nie jestem jakimś tam politologiem, ale obserwuję tą scenę polityczną od jakiegoś czasu i wiem, że to, co się teraz dzieje, to jest wszystko fikcja literacka, teatr po prostu, tylko my nie jesteśmy w stanie z tego poziomu, na którym stoimy, zobaczyć, co oni tam na górze robią, bo nie widzimy po prostu wszystkiego i ciężko się w ogóle odnosić do tego. Ja powiem tak, jeżeli ta piątka dla zwierząt w takiej formie, jakiej została wprowadzona, przejdzie przez cały proces i zostanie wprowadzona w takim, w takim właśnie brzmieniu, no to to jest koniec rządu po prostu. To, to, to jest strzelenie sobie w piętę i dlatego ja w to nie wierzę, bo Kaczyński nie jest aż tak takim durniem, żeby to zrobić. I są dwa rozwiązania, dwie opcje tego, dlaczego w tej, teraz oglądamy to, co, co, co oglądamy. Pierwsza to jest, być może chodzi o to, że wrzucili w tą ustawę wszystko, co najgorsze, co wzbudza najgorsze emocje wśród rolników i społeczeństwa, tylko po to, żeby poodrzucać to, co yy, i tak miałoby być nieruszone, czyli ta yy, ubój rytualny i cała reszta, a chcą zlikwidować yy, hodowlę norek. Za te norki oni już się brali wcześniej. To jest po prostu agenda yy, innych krajów, Niemiec dokładnie, bo raz, że wszystkie ubojnie są tak jakby, no może nie wszystkie, ale większość udziałów ma, ma właśnie Niemcy i na tym by utylizacja, nie ubojnie, utylizacja by zyskała niemiecka, niemiecki przemysł. Dwa, że jak u nas zlikwidują, gdzie jesteśmy liderem, to, to, to jest w ogóle jakiś nonsens całkowity. Wszystko się rozejdzie po obrzeżach, po obrzeżnych krajach. No Niemcy, Dania, wszyscy sobie, wiecie, będą na tym ucztować. W związku z tym, że u nas zostanie to zlikwidowane. Co do likwidacji i moralności tego. Ja jestem zwolennikiem tego, że my jesteśmy ludzie na tej ziemi panami. Tak jest nawet napisane w piśmie. Już tam abstrahując od pisma. My mamy sobie czyniąc tą ziemię poddaną i te zwierzęta są hodowane, ich by w ogóle nie było, gdyby nie to, że są rozmnażane w celu pozyskania futra, tak? Czyli co z tego, że my zlikwidujemy, jak ich nie będzie wcale, no to lepiej, żeby ich nie było, tak sobie pożyją, a na pewno nie mają, bo widziałem i oglądałem filmy, Nie mają warunków złych. Mają na pewno dużo lepsze niż brojlery, kurze. I nie widzę tutaj potrzeby, żeby likwidować tą branżę tylko dlatego, że one są zabijane na futro, a nie na mięso, które my spożywamy. A co to jest za różnica? I tak trzeba je zabić, i tak trzeba je zabić. A poza tym mięso dają dla, te mięso z tych norek jest używane jako pasza dla innych zwierząt. No to, to też skądś trzeba będzie wziąć później, tak? Rozwiązać ten problem. Także to jest być może ta opcja, że oni po prostu wzięli w łapę i chcą zlikwidować branżę futerkarską w Polsce, żeby inni ucztowali z tego powodu. A drugi, druga, druga przyczyna to może być po prostu taka, że to jest zasłona dymna i to jest bardziej prawdopodobne dla mnie w tej chwili. Dlatego, że zobaczcie, rzucili najpierw hasło koniec rytualnego uboju, kury, byki, w ogóle norki likwidują, emocje się wzburzyły w całej Polsce, w całym kraju. Bo tak działa polityka, oni bazują na ludzkich emocjach, odłączają nam mózgi, bo emocje, wiecie, no tutaj jak to, to już walczymy z tym wszystkim, a obok, jak tutaj emocje są skierowane społeczeństwa na coś innego, obok puszczają coś innego, coś, co teraz się nie ma kim, kto tym zająć, bo jest coś ważniejszego, tak? No i zobaczcie, co się działo. Rząd się prawie rozleciał i on, Kaczyński już wiedział, że ten rząd się rozlatuje, że co jest grane i nie wiem, ile to było wcześniej, dwa, trzy tygodnie przed tym, jak podpisali teraz nową umowę koalicyjną z Ziobro. Ziobro tam chciał zawalczyć, wiem, że coś tam z Morawieckim ma zatargi, no i on po prostu tam, mi się wydaje, na wice, wice, wice premiera chciał awansować. No i Kaczyński go zablokował. Sam poszedł na wicepremiera, prawdopodobnie, nawet nie wiem, bo ja telewizji nie oglądam, bo to jest wszystko pranie mózgu. Także myślę, że to jest zasłona dymna na to, że rząd się prawie rozleciał, a tutaj na tym mieliby cała opozycja niezły, niezły, niezłą ucztę. Jeśli by tutaj nie było jakiejś zasłony dymnej, którą można byłoby rozproszyć uwagę ludzką. Tak więc myślę, że nie macie czym przejmować w ogóle, jeśli chodzi o piątkę dla zwierząt, bo jeżeli oni to wprowadzą, to po prostu koniec rządu, a to, to, to wiecie, no ja nawet jestem za, naprawdę jestem za, żeby oni to wprowadzili, bo to potrwa tylko do pierwszych wyborów i wróci normalność, wygra normalna partia, tylko to nie jest P O. Ja tam nie chcę też robić tutaj jakiejś reklamy, ci co mnie oglądają wiedzą, yy, jakie mam poglądy polityczne. Przyjdzie normalna partia, zrobi porządek, wszystko wróci do ładu, a oni pójdą w odstawkę. Także Kaczyński i cały PiS, ja was proszę, wprowadźcie piątkę dla zwierząt w takiej propozycji, jaką zaproponowaliście na początku. Jestem całkowicie za. Trzymajcie się.